Droga mamo, chyba za długo zwlekałam z napisaniem listu. Teraz piszę go przy zachodzie słońca i to chyba najpiękniejszym, jaki dotąd widziałam. A widziałam ich dużo. I dzięki zachodowi czuję się mniej samotna. Tobie też polecam zachody słońca. Może tak jak ja zauważysz w nich tatę. Może tak jak ja nauczysz się, że każdy zachód jest wyjątkowy i jedyny, że nigdy nie będzie takiego drugiego samego. Może tak jak ja nauczysz się rozróżniać każdą z jego barw i widzieć, ile jest jego pasm. Ile emocji kryje się w zwykłym niby zachodzie. I jak to się dzieje, że zachód nic nie mówi, ale nawet nie musi, by czuć, ile niesie ze sobą emocji. I może dlatego ludzie są smutni bardziej nocą, bo może nie zdążyli zobaczyć, jak słońce się żegna. Kładą się spać jak najszybciej, z nadzieją, że zobaczą kolejne jutro, ale nie są w stanie zasnąć, wiedząc, że już nigdy nie ujrzą tego poprzedniego. Przegapili swoją okazję. Tak jak ty przegapiasz swoją. Tak jak ja późno zrozumiałam, że mój czas i moje szczęście ucieka mi przez palce. Zatraciłam się w byciu twoim głosem rozsądku, ciągle chroniąc ciebie od ciebie samej. Zawsze byłam tą niewidzialną tarczą. Niewidzialną, bo nigdy nie widziałaś moich starań. I zastanawia mnie, co by było, gdybym wtedy nie walczyła. Odpuściła, jak inni, puściła nadzieję wolno. Czy dziś byś tu była? Czy jednak obserwowałabyś już tylko z nieba? Chociaż często mówisz, że to moja wina. Że jeśli cokolwiek ci się stanie, to będzie z mojego powodu. Że to ja zadałam ci najwięcej bólu. A ja chciałam tylko mamę. Lecz nie było mi dane. Tyle walki na nic. Dla ciebie zawsze będę wrogiem. Walczyłam tak długo, z nadzieją, że los mi kiedyś wynagrodzi. Że jeszcze kiedyś będziemy w stanie ze sobą porozmawiać. Że usłyszę od ciebie szczere kocham, a nie, że nie musisz mi tego mówić.
Tyle pisałam wierszy o tobie, a żadnego nie przeczytałaś. Brałam udział w każdym przedstawieniu z nadzieją, że przyjdziesz zobaczyć, jak coraz bardziej odważam się wyrażać siebie. Szukałam cię w tłumie dumnych rodziców, ale nigdy cię nie było. Każdy mój sukces był z myślą o tobie. Pójdę, zrobię to. Może mama wreszcie będzie dumna, nawet jeśli czułam, że to nie dla mnie. Lecz nigdy nie udało mi się wzbudzić tej matczynej dumy. Zaczęłam tworzyć więc listy, by radzić sobie z bólem, z nadzieją, że kiedyś będę w stanie ci je wszystkie przeczytać, byś zrozumiała, z czym się mierzę. Minęło tyle czasu od tego, a ja wciąż nie potrafię. A gdy próbuję, kończy się kłótnią. Nadal nie udało się sprawić, byś mnie pokochała. Nadal moje łzy są niczym dla ciebie. Moje słowa nic nie dają, moje prośby nie pomagają. Jak ja mam z tobą rozmawiać? Czy wciąż za mało się staram? Gdybyś tylko chciała spróbować mnie zrozumieć. Myślałam, że psycholog ci pomoże. Ale czy to oznacza, że nie możesz się zmienić? Czy nie chcesz? Mamo, ja sama jestem już zmęczona. Wyczerpana każdą próbą rozmowy z tobą. I muszę to powiedzieć głośno. Nie jestem i nigdy nie byłam i nie będę odpowiedzialna za twoje czyny, podjęte decyzje i przeżywane przez ciebie emocje. Chciałam dać ci wsparcie. To właściwe. Chciałam pomóc ci. Naprawdę. Zrobiłam, co mogłam. Czy da się więcej? Nie mogę być twoją mamą, bo powinnaś być nią ty dla mnie. Ale jeśli przestanę, czuję, że stracę cię na zawsze. Los zabrał mi tatę. Czy mam pozwolić, by nałóg zabrał mi mamę? Zaraz moje urodziny i znów będę życzyć sobie, byś potraktowała mnie jak córkę, bo nigdy nie chciałam zostać twoim wrogiem. Choć tego nie widzisz, to wiedz, że kocham cię najmocniej. Kocham ciebie za na sobie, nawet jeśli ty tego nie chcesz. Chciałabym tylko, byś kiedyś usłyszała ten list. Żebyś zrozumiała, że robiłam to wszystko z myślą o tobie.
Że nie pozwalałam ci się niszczyć, byś mogła spróbować zobaczyć, że da się żyć lepiej. A czuję, że zawiodłam. Chciałam cię uchronić, pokazać inną drogę, że są lepsze rozwiązania, a sprawiłam, że mnie nienawidzisz. Że zasłużyłam na to wszystko. Może kiedyś jeszcze zrozumiesz. Może jeszcze kiedyś nam się uda. Bo gdy już odejdziesz, nie chcę się żegnać, wiedząc, że nie walczyłam o ciebie do końca. Kocham cię, twoja znienawidzona córka.